Dzień dobry, nazywam się Jakub Kosik, jestem doradcą technicznym z Timac Agro. Znajdujemy się na gospodarstwie doktora Krawca. Aktualnie jest 22 sierpnia. Plantacja została założona w maju, sadzona z plaga. Na kwaterze znajduje się 7 odmian. O efekcie plonowania, jakości tych owoców będą się mogli Państwo więcej dowiedzieć 7 września na finale Malinowego Factory, na które serdecznie jako firma zapraszamy. Jesteśmy na etapie dojrzewania owoców, kwitnienia, ale i jeszcze zawiązywania. Roślina jest teraz w szczycie swojego wysiłku fizjologicznego, natomiast panująca pogoda też nam w tym nie pomaga, ponieważ dzisiaj mamy trochę chłodniej, natomiast zapowiadane są silne upały. Temperatura nie jest w tym roku naszym sprzymierzeńcem, dlatego musimy wspomóc te maliny. Idealnym rozwiązaniem, które już się sprawdziło w tym gospodarstwie, jest to Maxifruit. Maxifruit w swoim składzie zawiera kompleks biostymulujący NMX, czyli są to wszelkiego rodzaju ekstrakty z roślin tropikalnych, ale i żyjących też w ekstremalnych warunkach, co sprzyja właśnie również owocom. Włączenie produktu Maxifruit do nawożenia dolistnego malin przede wszystkim wspomoże nam procesy kwitnienia, zawiązywania oraz dojrzewania i wzrostu owoców. Maxifruit to jeden z naszych produktów, który silnie wspomoże nam te wszystkie etapy dojrzewania owoców, wzrostu. Co chciałbym jeszcze dodać, warto by było tutaj się jeszcze wspomóc preparatami z gamy Seactiv, mianowicie, który zawiera w swoim składzie również wszelakie kompleksy biostymulujące, które ograniczą nam stres rośliny, ale i wspomogą nam wzrost owoców. Jednym z produktów będzie preparat Seactiv Vital, który wpłynie nam na wzrost owoców, ale i również utrzyma nam zdrową kondycję roślin. Natomiast drugim preparatem opartym o biostymulację Seactiv będzie preparat Elite. Produktem Elite przede wszystkim zrobimy jakość maliny, zrobimy shelf life oraz wspomożemy dojrzewanie tych owoców.
Właśnie przeszliśmy się plantacją malin owocujących na pędach dwuletnich. Jak możemy zauważyć, pędy już zostały wycięte. Na tej plantacji prowadziliśmy zabiegi właśnie dolistne naszymi produktami, o których już wcześniej Państwo mogli już słyszeć w poprzednich filmach. Skupialiśmy się na dojrzewaniu, na budowaniu jakości. Przyszła pora na wspomaganie teraz tych nowo wyrośniętych pędów. Mianowicie zależy nam na lepszym przezimowaniu tych roślin oraz wprowadzeniu ich w okres spoczynku. My jako firma mamy preparat, który wspomoże nam zimotrwałość. Roślina sobie lepiej poradzi ze stresami związanymi z tymi niskimi temperaturami oraz również odżywimy i dostarczymy niezbędnych składników pokarmowych, które na tym etapie powinny zostać dostarczone. Takim preparatem będzie Seactiv Leos, który zastosujemy w niedługim czasie. Seactiv Leos w swoim składzie zawiera biostymulację, która wspomoże nam rośliny, żeby lepiej przezimować, zagęścić soki w roślinie oraz jeszcze ją odżywimy.